Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. Dzisiaj jestem z moim bratem. W końcu dojechałam do domku i idę na jakieś świąteczne zakupy. Bardzo mnie to cieszy, bardzo lubię wracać do domu. To jest taka moja radość, lubię spędzać czas z bliskimi. Także idziemy na zakupy i trochę co nieco wam dzisiaj pokażę. O, muszę to wyciszyć. <laughs> Patrzcie, jakie promeczki. dziesięć złotych, siedem złotych. Komu brakuje, można brać. Stylizacja numer jeden. Spodnie mamuśki. Zawsze mi się marzyło o takich. I właśnie tak sweterki. Teraz jest promka minus dwadzieścia procent na, w Sinsayu, więc akurat spodni i sweterka brakowało. Chyba wezmę. Nie patrzcie na skarpetki, nie dziś do kompletu. I to jest komplet, jakby co. One mają być dwie inne. <laughs> Dobra. No serio, chciałam sobie całe wakacje kupić takie spodnie mamuśki i wezmę je. Jeszcze takie czarne, jakby było mi mało czarnych. Ale uważam, że są w porządeczku. I są fajne takie, wiecie, można dużo rzeczy w nich <laughs> robić. Mój chłopak zawsze jak jest ze mną na zakupach, to robi tak o w spodniach, żeby sprawdzić, czy się da w nich chodzić. <laughs> Nie, ale myślę, że w porządku i że, że to będzie na tyle z moich poszukiwań. <laughs> Szybko poszło. Patrzcie na to, patrzcie. Takie wioseczki, ale są mega, mega cute. Mega, troszeczkę tandetne, ale cute nadal. Z lampkami. Nice. Patrzcie, tutaj w Action są takie jakby do robienia własnych jakichś ozdób i tak dalej. Różne można składać fajne ozdoby. O, są nawet te trawy. I to jest mega, jeśli ktoś lubi takie właśnie D I Y, te ozdoby. Ostatnio zbiłam kubek w pracy i właśnie jako typowa pielęgniarka szukam kolejnego nowego kubka, a mój brat szuka jak największego, bo, bo on lubi wszystko za jednym razem, wiecie o co chodzi. Ale znalazłam mega rozwiązanie co do tych takich kubeczków, bo można do niego cukier, kawę, mleko. Idealne do pracy, serio. My już po zakupach. Maty dla rodziców na Mikołaja kupione. Pre-, prezent mikołajowy dla Aleksa również kupiony. Aleksik pije soczek, mówi, że dobry, ale rozwodniony. No, byliśmy Pepco, Sinsay, Action, Kik, Hebe.
Dzisiaj pokażę Wam właśnie, co tam wczoraj kupiłam, bo nie miałam za bardzo czasu, żeby już nagrać. Tutaj jak przyjechałam do domku, to nie mam zbyt dobrego światła, jak widzicie. <laughs> Staram się jednak łapać to światło dzienne okna, więc to mój wczorajszy haul zakupowy i mój jeszcze e, zaległy z Black Friday, więc będę pokazywać Wam, co kupiłam, gdzie kupiłam, za ile i tak dalej. No, takie haule też myślę, że są fajne, przydatne, bo można się dowiedzieć, co ciekawego jest w sklepie, bo zresztą też Wam troszeczkę tam pokazywałam. Mam nadzieję, że to docenicie. Może nie było zbyt dużo, ale jeszcze się uczę, wiecie, tak nagrywać e, w sklepie. Nie jestem jeszcze takim, wiecie, influencerem, który... No nie wiem, ja się jeszcze mam takie, takie troszeczkę, że się trochę stresuję tym nagrywaniem w sklepie, bo jednak no są ludzie i tak dalej, no nie wiem, no może kiedyś się wyzbędę tego takiego zahamowania, ale no starałam się coś tam dla Was ponagrywać, okej. No i wcześniej na początku byłam właśnie w Pepco i kupiłam sobie taki zestawik. Tutaj mam taką czapeczkę, jest mega śliczna, jak widzicie, z pomponikiem. Do niej sobie wzięłam takie pasujące rękawiczki. Rękawiczki kosztowały dwanaście, siedem złotych, siedem złotych, a czapka kosztowała dwanaście chyba. Tak maks do dwunastu, od siedmiu do dwunastu taki przedział, bo wiecie co, nie ma metki. I tutaj właśnie pani na metce mi napisała, że brak metki, e, więc jakbym chciała ją zwrócić, chociaż nie planuję, to, e, to właśnie dlatego nie wiem, ile kosztuje. <laughs> No dobra. Kolejna rzecz jest to taki właśnie kominek, też pasujący do kompletu. On kosztował dziesięć złotych. Teraz w Pepco właśnie Wam mówiłam w międzyczasie, że jest sporo fajnych promocji, gdzie można się obkupić w ciuszki. Także polecam serdecznie, naprawdę ceny są spoko, mega spoko, serio. Jak w Pepco jest czasami na przykład droższe od Action, w Action też ciuchy sprzedają, tak mi się wydaje, to właśnie teraz są mega spoko ceny. Ok, teraz przejdźmy do Action. <laughs> Kupiłam sobie, yy, pokazywałam Wam, takie malutkie kubeczki i schowam sobie je do szafki i nasypię sobie w nich kawa, herbata, cukier. No i będę miała już, wiecie, nie będę musiała tego nosić w torbie, bo ostatnio jak nosiłam w torbie kawę do pracy, to mi się rozsypała. Dobra. Kupiłam sobie też taki kubeczek do kawy, też kupiłam go w Action chyba za cztery złote, trzy, trzy coś, trzy coś. Bardzo tani ten kubeczek był, a te pojemniczki były po dwa złote, więc jeśli ktoś szuka jakiegoś taniego kubka do pracy, bo mi się na przykład przed samym wyjazdem do domu zbił, albo takich właśnie pojemniczków, to Action dwa trzy złote i naprawdę można kupić bardzo ładne. No trochę świąteczne, ale kto to będzie na to patrzył? <laughs> Dobra. Okej. Tutaj mam kolejną rzecz, ale ja tej rzeczy nie kupiłam, bo właśnie ostatnio wzięłam sobie udział w konkursie na taki kącik, w którym Robisz zdjęcie kącika, w którym trzymasz świeczki. No i ja na Instagramie, jeśli mnie śledzicie, Radio Oliwia, zachęcam, to tam właśnie wrzucałam swój kącik już jakiś czas temu i postanowiłam to zdjęcie wrzucić też na konkurs. Tak po prostu, wiecie, miałam takie, a patrzę, mam akurat w telefonie, no to wrzucę. Jak wygram, to wygram. Ja zazwyczaj nie wygrywam w takich rozdaniach, więc dla mnie to jest takie wow, że udało mi się cokolwiek kiedykolwiek wygrać, bo właśnie tą, tą świecę wygrałam. To jest taka bardzo ciekawa opcja świecy. To jest pieczone jabłko i to są świece w puszce. Nie wiem, o, widzicie, widzicie. Kurier niestety bardzo mocno rzucał chyba tą paczką. No, bo tutaj... No cóż, no ale dobra, no nie liczy się góra, liczy się zawartość. Ja wybrałam sobie pieczone jabłko, bo do opcji dla wygranych było wybrać sobie można jedną ze świec zapachowych z asortymentu świątecznego, więc z mamą zdecydowałyśmy się na e, właśnie pieczone jabłko. No i aromaty, jakie tu są, to właśnie cynamon, przede wszystkim zresztą widać. E, Jest to olejek pomarańczowy, no i cynamonowy. Przepięknie pachnie, naprawdę świątecznie i zapalimy sobie ją na Wigilię, dlatego nie chcę jej teraz odpalać. I tutaj mamy właśnie te takie drewniane knoty, więc jestem mega ciekawa, jak to będzie się paliło, bo pierwszy raz mam taką świecę z drewnianymi knotami. Zazwyczaj mam właśnie te zwykłe. No i jest oczywiście sojowa, naturalna, fajna opcja świec. I w ogóle ten sklepik stacjonarnie możecie znaleźć w Zielonej Górze, z tego co wiem, gdzieś możecie je kupić te świece lub na e, stronie po prostu na Facebooku czy na Instagramie. Podam Wam linka w opisie. Świece w puszce. Teraz właśnie wprowadzili takie kwadratowe, ładne, ekskluzywne świece białe. Bardzo mi się podoba opakowanie, takie złote, wiecie, naprawdę wygląda tak mega ekskluzywnie. Ale też ta kolekcja świąteczna ma tam jeszcze chyba białą czekoladę, grzane wino i coś jeszcze, chyba pierniczkowy. No, wrzucę Wam tu fotkę jak coś. E, I powiem Wam, że spoko, serio, uwielbiam świece i bardzo mi się podoba i serdecznie polecam, zajrzyjcie sobie, link w opisie. Także ostatnio miałam to szczęście, żeby po prostu wygrać sobie świeczkę i fajnie, bo nigdy nic nie wygrałam i to było takie miłe zaskoczenie, że, że udało mi się wygrać. No tak jak właśnie ktoś robi rozdanie albo coś i się wygra, no to jest miło i właśnie fajnie, że spodobał się Wam mój kącik z świecami. No, o, tak to powiem. Teraz troszeczkę podrasowany świąteczny, ale wtedy był bardzo ładny jesienny, kiedy ja wrzucałam to zdjęcie. Dobra, jak widzicie z tyłu w Action kupiłam sobie takie lampeczki. Jest to taki krótki łańcuszek z bateriami. Baterie się opłaca kupować w Action, bo na przykład macie tam sześćdziesiąt baterii za sześćdziesiąt złotych, czyli po złotówce za baterię. Ja kupiłam chyba dwanaście baterii za osiem złotych jakoś, nie wiem, za dziesięć. Właśnie kurczę, nie pamiętam. No ale bardzo opłaca się kupować w Action baterie, no i takie lampki, bo za nie dałam trzy złote, a Przepięknie świecą, więc działa wszystko jak należy. <laughs> Okej, no i jak przyjechałam do domu, no to Mikołaj mnie zaskoczył. <laughs> No, dostałam taki mundurek z Z U S Blues, jak widzicie. To jest taka wiązana z tyłu bluza. Jest prześliczna, jest z takiej delikatnego takiego materiału bawełnianego, który na pewno jest wygodniejszy niż ten zwyklejszy. I zobaczcie, jakie ma prześliczne wzorki. Z U S Blues, mi się wydaje, że to jest jedna z takich firm, gdzie naprawdę tyle wzorów do wyboru jest i w ogóle różnych takich właśnie krojów, że polecam Wam serdecznie zerknąć. Ja e, mam jeszcze właśnie, widzieliście takie dwie bluzy też z takiego materiału i na przykład osobiście ja wolę chodzić w takim materiale niż właśnie w tamtym takim sztucznym, bo wiadomo, w nim się bardziej też spocicie, nie? To jest bardziej bawełniane. Tak to też swoją drogą działa. <laughs> Patrzcie, jaki mam super czepek. Mikołaj jeszcze przywiózł mi taki śliczny czepek do kompleciku. U nas na oddziale się nosi czepki, więc... A! Tak to wygląda, tylko wiadomo, że włosy zaczesane do tyłu. Więc taki czepeczek dostałam e, od Mikołaja. I do tego całego zestawu dostałam jeszcze różowe spodnie. I no zobaczcie, tak wyglądają. Też są ta, z takiego mięciutkiego materiału, mają kieszenie, właśnie kieszenie, to jest podstawa w mundurkach medycznych. Bluza też ma kieszenie, więc to jest bardzo dobre, dużo pomieści. Także one są na gumce fajniutkie. Jeśli chodzi o rozmiary, w ogóle ale się rozczepiżyłam, to takie jak nosicie zazwyczaj, takie po prostu yy, kupujcie. Ja kupiłam dwie M-ki, może bluzę mogłabym kupić S-kę, ale wiadomo, że yy, u nas w pracy raczej chodzi o to, żeby było wygodniej i luźno niż e, tak ciasno, bo jednak dużo rzeczy się wykonuje różnych i też takich ciężkich fizycznie, więc warto mieć luźniej, tak mi się wydaje. Przynajmniej tego nauczyły mnie studia. <laughs> Dobra. No i byłam jeszcze w Sinsayu i powiedziałam Wam, że była promka w Sinsayu, no ale niestety była internetowo, a nie stacjonarnie, więc musicie zerknąć, czy jeszcze jest internetowo, bo miało być minus dwadzieścia procent, więc ja kupiłam to nie internetowo, stacjonarnie, o, to słowo mi brakowało. No i kupiłam sobie taki sweterek, jest przepiękny i w ogóle jest teraz na drugą stronę. No i on kosztował, już Wam mówię, to jest rozmiar S, zazwyczaj noszę M-ki, ale właśnie ta S ka jest wystarczająco luźna i fajna taka. No i on kosztował sześćdziesiąt złotych, także fajnie, polecam, bardzo mi się podoba. No i jak widzieliście na nagraniu, przymierzałam takie mamuśki. Zawsze chciałam sobie kupić takie spodnie, to już o tym mówiłam. No i kupiłam je, więc tak wyglądają i bardzo ładnie się komponują kolorystycznie z tym sweterkiem, tak mi się wydaje. Aha, i te spodnie mamuśki też chyba sześćdziesiąt złotych kosztowały.
Tak, sześćdziesiąt złotych sweterek, sześćdziesiąt złotych spodnie. No i ostatni mój nabytek, nie spodziewałam się, że w Sinsayu są takie tanie spodnie. Naprawdę spodnie w tych czasach w ogóle dobrać jest bardzo ciężko, bo jest dużo rodzajów i często te spodnie po jednym praniu dwóch wyglądają już niedobrze. Więc moim zdaniem, um, jeśli inwestujecie w spodnie, to inwestujcie w takie, wiecie, jakieś naprawdę mega dobrej jakości, albo po prostu kupujcie częściej, a więcej takich mniej dobrej jakości. Więc ja jestem za tym, że kupuję częściej, a mniej, bo i tak te spodnie się niszczą i czasami ten czarny już później nie wygląda jak czarny. Naprawdę ciężko trafić na takie spodnie, które po kilku praniach wyglądają dalej na czarne. Także y, trzydzieści złotych, <laughs> rozmiar M. Tak wyglądają. Więc kupiłam sobie jeszcze takie. No to już Wam powiedziałam o lampkach i o w sumie moich zakupach. To wszystko. No tam kupiłam jeszcze maty rodzicom w prezencie na Mikołaja. Bratu kupiłam kubek taki wielki, wiecie, gdzie się dużo kakao pomieści i kupiłam mu też takie lampki, więc to takie były mikołajowe prezenty. No i jeszcze Wam powiem szybciutko, co dzisiaj testowałam na twarzy i wczoraj, bo jak widzicie, patrzcie, jak mi się odznaczyła ta zmarszczka w ogóle. Także zanim, zanim pokażę Wam make-up, jeszcze powiem Wam taki mały update'cik, że e, ostatnio byłam e, w pracy z kowidem, tak? E, e, muszę zaktualizować moją torbę do pracy, bo w poprzednim odcinku widzieliście, co tam pakuję do pracy. Do tego dodałabym jeszcze ręcznik, coś do mycia, jakiś żel pod prysznic e, i jakieś takie klapki e, gumowe, żeby wejść pod ten prysznic, to, to dodałabym. Może swoje gogle, chociaż w szpitalu też są gogle, więc nie wiem, czy warto kupować. Ale widziałam, że niektórzy kupują swoje, bo y, jakoś tam fajnie sobie dopasowują do głowy, bo nie wszystkie, wiadomo, są jakieś tam pasujące. To tak w ogóle w gwoli ścisłości, tak, tak to się mówi? <laughs> Dobra, no i w sumie co do tej torby to chyba tyle. No i osobne długopisy. Dobrze, co dzisiaj mam na twarzy? Nie pokazywałam, jak się maluję, bo to chyba aż takie nieważne. Dzisiaj właśnie postanowiłam przetestować taki oto krem B B. I jest to B B Perfect Cover M Missha od Misshy. S P F ma bardzo dobry, bo ma czterdzieści dwa, więc fajnie. czterdzieści dwa P A plus plus plus. No i fajnie, ja się nim pomalowałam i powiem Wam, że mam taki efekt takiej mokrej twarzy, czego bardzo nie lubię. I na przykład jakbym teraz się tak przejechała mocno po twarzy, to by zaraz mi to wszystko na ręce zostało. No nie wiem, mam takie wrażenie, że ten podkład, czy znaczy ten krem B B, przepraszam, że mylę, w ogóle mi się nie wchłonął i uwydatnił wszystkie moje niedoskonałości na czole, naprawdę. Chyba po prostu nie lubię się malować kremami B B, tak sądzę. Kiedyś lubiłam, ale teraz w tych czasach, gdzie po prostu nosimy maseczki i mamy całkiem sporo tych niedoskonałości, nie lubię nosić, nie lubię malować się kremami B B. No i ten krem właśnie sprawia, że ja po prostu chciałam trochę się przypudrować, bo miałam wrażenie, że wyglądam, jakbym miała mokrą skórę. Wiem, że taki efekt zostawia krem B B, no ale bez przesady. Ja tak... No i ja takich właśnie efektów nie lubię i po prostu E, chciałam się przypudrować tym pudrem i ten, e, włosie tego pędzla nie ma za bardzo takich, e, jest takie twarde dosyć i jak ja się tym przejechałam i to dobrze jakby, nie wiem, chyba nie zaschło, no to normalnie miałam kreskę od tego, że mazłam się y, swoim pędzlem, więc nie wiem, o co chodzi i raczej chyba nie chcę więcej testować. Nie za bardzo będę się malować kremami B B, bo mam wrażenie, że wszystkie pryszcze wyszły na wierzch i słabe krycie, no nie wiem, ja muszę mieć krycie, to jest moja, u mnie podstawa, więc to... Mm-mm. Ojej, to dla tych, co oglądają do końca, więc e, zapomniałam, już wszystko pogasiłam, a zapomniałam, że ostatnio na Black Friday trochę mnie poniosło w C C C i kupiłam sobie dwie pary butów. Jedna para jest taka, na promce, Lasocki, polecam, a druga jest taka botkowa, więc takie buciczki e, chyba około stu pięćdziesięciu, a to ze sto siedemdziesiąt, jakoś tak. E, jeśli chodzi o cenowo, Lasocki ze skórki, czyli bardzo porządne te buciki są. No i poniosło mnie troszeczkę, więc kupiłam <laughs> Black Friday i wiecie, o co chodzi. No, e, nie wiem, czy są dalej te promocje, e, możecie sobie zerknąć do C C C i sprawdzić i może kupić. Dobra, dla tych, co oglądają do końca. Pa! Jak to dobrze jest zasiąść. Cześć kochani, wróciłam jeszcze z drugich zakupów, bo byłam z mamą. Byłyśmy jeszcze raz w Sinsayu, bo mama chciała sobie kupić spodnie, które kupiłam sobie właśnie wczoraj, bo jej się spodobały. No i e, powiedzmy, że to jest dla oglądających, którzy oglądają do końca, jak wcześniej wspominałam, ponieważ mama właśnie kupiła sobie te czarne spodnie, a ja jeszcze przyuważyłam taki sweterek. Już Wam pokazuję, jest prześliczny, jest biały. W ogóle tak zmarzłam z takim golfikiem i powiem Wam, że ja jestem zmarzluchem i po prostu lubię nosić takie ciepłe rzeczy. No i kupiłam sobie jeszcze, żeby spróbować oto. E, miałam ochotę właśnie na Reese's, to są, jest White Cream Peanut Butter. Bardzo lubię w ogóle wszelkie jakieś takie e, orzechowe, e, smaczne e, słodycze, także dla mnie to wskazane. I jeszcze w Action na przykład, bo to w Action te słodycze, lubię bardzo te takie soczusie fajne. Wczoraj z Aleksem właśnie piliśmy em, pomarańczowe, a teraz multifruit. Kiedyś właśnie jak mój tato pracował w, Niemie- w Niemczech i tato mojej koleżanki, to właśnie e, oni przywozili zawsze te multifruity i to tak mega, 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 mega dużo, one są mega przepyszne. No i byłam jeszcze w Rossmannie i kupiłyśmy coś takiego, to jest taka ładna podkładeczka, w ogóle sorki, że z tej perspektywy Wam wszystko pokazuję. I ja jeszcze w Rossmannie będąc kupiłam Proszę, już Wam pokazuję. Będę testowane Healthy Mix Bourjois. I kupiłam notesik, żeby sobie pozapisywać leki i jakieś tam ważne rzeczy w tym notesie. Bardziej do pracy, wiecie, jakieś dawkowania leków, jakieś coś takiego, co powinnam pamiętać, jak się robi. Więc będzie wszystko w tym notesie, także kupiłam sobie właśnie, żeby to przepisać. I w sumie jeszcze mam tutaj gdzieś takie mega przepyszne fit ciasteczka z Rossmanna. One są takie pyszne, one są na tym dziale tych takich proteinowych ciasteczek. Czekajcie, <laughs> poszukam. O! Bardzo serdecznie polecam, bardzo dobre są jeszcze truskawkowe, więc to jest drugie zakończenie tego vloga. Mam nadzieję, że ostatnie i w następnym vlogu widzimy się, wiecie, tak na chillku normalnie. Patrzcie, dzisiaj myłam włosy i, i to tak to wygląda, więc mam nadzieję, że jeszcze raz vlog wam się spodobał i już więcej tych zakończeń nie będzie. Pa, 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 pa!